Cześć kochani, witajcie w pierwszym i mam nadzieję nie ostatnim odcinku Biblioteczki Gracza. No, gry komputerowe są moją pasją od bardzo wielu lat, ale także uwielbiam czytać, więc to naturalne jest, że na pewnym etapie chciałem zacząć serię, w której będę opowiadał o książkach poświęconych grom komputerowym. Tak więc bez wstępnych wstępów. <laughs> Tak więc bez zbędnych wstępów przejdźmy do dzisiejszej pozycji. No jeśli ta seria ruszy z kopyta, to chciałbym w każdym odcinku opowiedzieć o chociaż jednym tytule, który bardzo chciałbym wam polecić, ewentualnie może chciałbym skrytykować, bo takie książki, które są średnie bądź nawet słabe, też w tej serii będą się pojawiały, ale zacznijmy na razie od czegoś fajnego. Bardzo się cieszę, ilekroć wychodzi jakaś biografia, której głównym bohaterem jest deweloper bądź jakaś inna osoba zasłużona dla medium gier wideo, ponieważ, no nie ukrywajmy, każdy wie, kim jest, nie wiem, Martin Scorsese. Nawet jeśli nie oglądaliście żadnego jego filmu, to przynajmniej kojarzycie, kim jest koleś, tak? Czy nie wiem, czy Stephen King, wiecie, że to jest pisarz. Nawet jeśli nic nie czytaliście jego, to kojarzycie właśnie nazwisko. Z twórcami w branży gier wideo niestety jest tak, że gracze nie kojarzą tych twórców, tak? Dzisiaj mam wam do pokazania biografię człowieka, którego akurat wyjątkowo myślę, że każdy kojarzy, nawet jeśli nigdy nie grał w żadną jego grę. Oto Sid Meier's Memoir, a więc autobiografia, jak tytuł podaje, Sida Meiera, twórcy wielu licznych, lubianych gier od przeróżnych symulatorów lotów z lat 80. aż po, no myślę, jego najsłynniejszą serię, a więc serię gier strategicznych Cywilizacja. W książce idziemy przez całą karierę Sida Meiera, opowiadam tutaj o swoich początkach, jak tylko o tym, jak w ogóle zaczynał tworzyć pierwsze gry komputerowe jeszcze na studiach, o tym, jak powstało Microprose, jak wyglądała praca nad pierwszymi tytułami tego studia, jak narodziła się w ogóle cywilizacja oraz potem jak to wyglądało z jego odejściem z Microprose i założeniem studia Firaxis Games. Sama książka zorganizowana, znaczy rozdziały są zorganizowane w kolejności chronologicznej. Na początku każdego rozdziału mamy taką malutką tabelkę, w której widać, są podane lata, które w danym rozdziale Sid Meier będzie opisywał oraz jakie tytuły w danym roku wyszły. Fakt, że czasami Sid Meier pozwala sobie na jakieś retrospekcje do swoich czasów dzieciństwa, ale nie występuje to jakoś bardzo często, więc tak ci, co lubią taką, że tak powiem, zorganizowaną lekturę, to myślę, że będą zadowoleni. Do tego w tej książce jest coś, czego nigdy wcześniej nie spotkałem w żadnej innej książce, a konkretnie chodzi mi o to, że są tutaj achievementy. Na przykład, nie wiem, macie achievement za przeczytanie pierwszej strony, albo na przykład za przeczytanie danego słowa, na przykład słowa cywilizacja, odpowiednią liczbę razy.
I czy jest to komukolwiek potrzebne? Myślę, że <laughs> nie, absolutnie nie, ale wciąż bardzo fajny pomysł, bardzo fajny, jak to się mówi, feature, zwłaszcza w przypadku, myślę, że takiej persony, jaką jest Sid Meier, to taki malutki żarcik w formie tych achievementów jak najbardziej do tej lektury pasuje. Jedyne, przed czym mógłbym ostrzec czytelników, to jest to, że wciąż jest to autobiografia. Ja autobiografiom bardzo nie ufam, nawet jeśli piszą je osoby, które na przykład bardzo lubię bądź podziwiam, bo no nie ukrywajmy tak naprawdę, w autobiografii bardzo łatwo można się wybielić, można o pewnych rzeczach nie pisać, można przede wszystkim skupić, no skupiasz się przede wszystkim na sobie faktycznie i na tym, żebyś to ty jak najlepiej wypadł w tej historii. Ja nie mówię, że to jest zasada, absolutnie nie. I nie mówię, że tak jest w przypadku tej książki. Po prostu chodzi mi o to, żeby w przypadku autobiografii jednak uważać. No, mam wrażenie, że Sid Meier tak troszeczkę po łebkach opisał to swoje odejście z Microprose i założenie Firaxis Games. Nie mówię, że tam się działy jakieś dramy, ale to, że on tak po prostu przeleciał przez ten temat, no to jest dla mnie trochę takie podejrzane. Niemniej ta książka to jest świetne, rzetelne źródło, takie insiderskie spojrzenie na to, jak Sid Meier pracował, jak w ogóle, jaki jest jego w ogóle mindset. Ja pierdzielę, ja dużo fajnych polskich słów używam. Insight, achievement, mindset. Dobrze, Łukaszu, widać, że czytasz książki. Tak w skrócie, to jest świetne źródło informacji na temat gier Sida Meiera, na temat jego życia, na temat tego, jak on podchodzi w ogóle do developmentu danej gry. To też jest fajne, że on jakby trochę opowiada o tym, nie tylko to jest takie... To nie jest taka Wikipedia, że on po prostu leci przez te lata i mówi, zrobiłem to, to i to, działo się to, to i to. Nie, on umieszcza w tej książce też troszeczkę swoich własnych spostrzeżeń na temat pracy nad grami, na temat developmentu, na temat projektowania gier. Tak więc myślę, że osoby, które zajmują się w ogóle tworzeniem gier komputerowych, znajdą tutaj również coś dla siebie, jakieś fajne porady od wujka Sida Meiera. Sama okładka jest prosta, w porządku, nawiązująca do pierwszej cywilizacji, ale wciąż moim zdaniem na pierwszy rzut oka, jak ktoś nie przeczyta dokładnie tytułu, to może pomyśleć, że to jest jakaś, nie wiem, no dla mnie to wygląda jak jakiś poradnik tworzenia grafiki 2D bądź grafiki pixelartowej, no ale to jest jakby moje osobiste wrażenie. Największą wadą tej książki jest, kurczę, to, że to ma obwolutę. Ja strasznie nie lubię obwolut, naprawdę ja wiem, że to jest tanie w wykonaniu, tak mi się wydaje, że jest to po prostu prostsze niż zrobienie ładnej okładki, ale wciąż to się niszczy, to się ściąga, to jest takie nieprzyjemne, więc no to gdyby chociaż coś pod tą obwolutą było ciekawego, a tak naprawdę okładka to jest, no, to jest czarna okładka, tu nic kompletnie nie ma, jedynie co to na grzbiecie mamy podany tytuł książki. No i jak już pewnie zauważyliście, bardzo dużą wadą tej książki jest to, że jest ona tylko, że wyszła ona tylko w języku angielskim. Dla mnie akurat nie jest to duża przeszkoda, chociaż przyznaję, że Sid Meier używa takiego kwiecistego języka, że sam musiałem czasami zajrzeć do poradnika.
Zajrzeć do poradnika. Zajrzeć do słownika, żeby przypomnieć sobie znaczenie, albo w ogóle poznać znaczenie jakiegoś słowa, ale wciąż udało mi się przez tę książkę przejść w ten sposób, że wszystko zrozumiałem, no ale no niestety nie wszyscy znają tak dobrze angielski i bardzo żałuję, że ta książka nie wyszła jeszcze w Polsce, bo jak już powiedziałem, mimo tej <laughs> okropnej obwoluty, a to jest najmniejszy problem, to jest to fajna książka, ją się dobrze czyta i osoby zainteresowane historią Microprose, Sida Meiera, cywilizacji znajdą tutaj masę fajnych ciekawostek i informacji dla siebie. No i szkoda, że to na razie jest tylko w języku angielskim, ale cóż, ta książka została wydana, jeśli się nie mylę, w 2020 roku, więc no to jest świeżynka tak naprawdę i liczę, że nie wiem, na przykład Koso z Open Bety się zainteresuje i postanowi wydać tę książkę na rynku polskim, bo naprawdę fajnie, żeby trochę więcej tych książek z zagranicy do nas przychodziło, bo uwierzcie mi, że fajnych pozycji o grach komputerowych jest mnóstwo, tylko po prostu w Polsce tego niewiele wyszło, tak? Ale jeśli język angielski nie jest dla Was przeszkodą, to jak najbardziej Sid Meier's Memoir A Life in Computer Games polecam serdecznie przeczytać. Na dzisiaj to tyle w pierwszym odcinku Biblioteczki Gracza. Dajcie znać, czy to jest w ogóle fajne to, co ja robię, czy Was to w ogóle interesuje, czy faktycznie tytuł, który Wam pokazałem, jest dla Was interesujący, czy może nie. I no tak, to w takim razie nie mam pojęcia, jak to zamknąć. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Pa, pa! Jezu, zrobiłem to jak ten, jak kebab w Arntekach. Nie wiem, dlaczego to zrobiłem.
Pa, pa!